Dobra, mamy tą naszą osę. Na początku o ostrzeniu, no, machnęliśmy tym od pyty razy i no niestety słabo się ostrzy. No jak to stal nierdzewna szybko tępi, no ale dobra, zacznijmy od kilku prostych testów. Na początku głupie korowanie, kurwa. Idzie spokojnie. Piórowanie. Dobra, idzie, no problemu. Dalej pierdzielniemy batonowanie. Oczywiście tą stroną, gdyż z tej strony ostrze kończy się tutaj, tu jest piłka. Bez problemu. Aczkolwiek grubsze kłody już nie da rady z okazji na długość ostrza. No ale cóż, co tu jeszcze? Piłka. Jakoś to idzie, ale mogło być lepiej. No, ostrze, ta piłka jest w miarę krótka, więc nie da się tym takich szerokich ruchów wykonywać. No ale tak, żeby sobie nadciąć kij, żeby potem go ułamać, daje radę. Dobra, powoli przechodzimy do rzucania.
Rzucanie nożem nie jest wbrew pozorom trudną sztuką. Cała tajemnica polega na cierpliwości i wielu, wielu godzinach ćwiczeń. Rzucanie nożem przede wszystkim polega na odpowiednim dobraniu obrotów i odległości. Wiadomo, kiedy rzucamy, nóż się obraca i musimy dobrać odpowiednią odległość do tych obrotów. Dobry nóż do rzucania odznacza się kilkoma cechami. Przede wszystkim jest jednolity, powinien być jednolity, powinien być dobrze wyważony i powinien być lekki. Jak wspomniałem wcześniej, aby efektywnie rzucać, ważna jest kombinacja odległości i obrotów. Równie ważna jest z kolei równie ważną opcją jest trzymanie odpowiednio noża. Wiadomo, noża nie można trzymać tak, nie można trzymać go za rękojeść. Należy trzymać go płasko za głownię.
Proszę zobaczyć, zademonstruję. Rzucać w ten sposób, ze sztywnej ręki. I w odpowiednim momencie wypuszczać. Drugim sposobem na większą odległość jest rzucanie z dłoni. Nóż trzyma się wtedy tak i robi się zamach spod nóg. I jeśli chodzi o sposoby rzucania, to by było na tyle.
Chyba złapał. No więc jeszcze kilka słów podsumowania. Po pierwsze, jako nóż do rzucania, całkiem fajny. Najważniejsze, że jest, tak jak wcześniej kolega W mówił, jest to jeden kawałek metalu. Nie jest to rzutka, nie jest on leciutki, właśnie jest na tyle ciężki, nie jest za ciężki, a jest na tyle ciężki, że wbije się w najróżniejsze, nawet twarde drewno. Teraz jako nóż survivalowy, tak jak wcześniej mówiłem w recenzji, jednak był on w jakichś tam zestawach przetrwania tych służb specjalnych krajów byłego Związku Radzieckiego. Co można powiedzieć? Jako że jest w jednym kawałku, jest prawie niezniszczalny. Tak jak wcześniej też mówiłem, dzięki tym wszystkim dziurkom, dzięki lince można z niego zrobić włócznie. Wcześniej te kilka testów, batonowanie, tam korowanie, jakieś piórowanie i tak dalej. Wszystko ok. Jeśli chodzi o cięcie, no mięso, <laughs> jak nie wiem, coś sobie upolujemy, czy rybkę, da się tym pociąć, nawet tą piłką. No ale już powiedzmy na biwaczek jest na tyle gruby, że tak jak nie wiem, Mora Companion już może mieć problemy z jakimś takim precyzyjnym krojeniem na plasterki czy coś, jakiegoś tam pokarmu. Więc od 90 paru do 100 paru złotych, no przy tym minusie jednak tym materiałowym, no to już zależy od zasobności portfela każdego z nas, jak to uważa. Gerlach Osa. Dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, cześć.